Tu jest cały problem, całe przeszkadzanie jest tu już, wiesz. Wymień trzy ulice w Grudziądzu.
Hallera, Wyspiańskiego? Nie wiem. A jest Wyspiańskiego?
Nie ma.
Jest? Wymień trzy elementy silnika żużlowego.
Wał, rozrząd i motoplat. Trafiłem?
No chyba dobrze, nie.
Znaczy trafiłem. Wiedziałem.
A jaki wał?
<laughs> Nie powiem, to moja słodka tajemnica. <clears throat> Wymień trzech indywidualnych mistrzów świata, którzy w przeszłości jeździli w klubie GKM Grudziądz.
Niki Pedersen. Krzysztof Kasprzak. <laughs> Nie wiem.
<laughs> Dobra.
Wymień trzy nazwiska trenerów GKM-u w historii.
Kępiński, Kościecha i Ślączka.
No czemu masz takie łatwe?
Musiałem wyliczyć na palcach. Wymień trzech znanów ci komentatorów żużlowych.
Dryła, Korościel, tak? Nie wiem. Wymień trzy czynności, które robisz przed meczem.
Rozgrzewam się, przebieram i rozciągam. Zdążyłem? <clears throat> O, to ty, to jest najlepsze. Ciekawe, czy teraz dasz. O, dasz radę, uwaga. Wymień trzy imiona osób pracujących w marketingu GKM Grudziądz.
Sławek, Marta i Tomasz.
A, dobrze, dobrze, dobrze.
Jest! Wymień trzy miasta, z którymi GKM Grudziądz w 2025 roku będzie rywalizował w rozgrywkach PGE Ekstraligi.
Lublin, Wrocław, Gorzów.
No, takie rzeczy.
Wymień trzy pomieszczenia na stadionie.
Biuro zawodów.
Jedna toaleta, druga toaleta, trzecia toaleta. Dobrze jest. Dobra, ostatnie dwa, jo?
Takie rzeczy. Wymień trzech zawodników Sparty Wrocław.
Maciej Janowski, Artiom Łaguta i Dan Bewley. A, czekaj, czekaj, czekaj. Wymień trzy zabytki w Grudziądza.
Ta wieża tam. Ja nie wiem, jak ona się nazywa.
Klimek. Wieżę Klimek.
Ja, jakoś klima, nie wiem. <laughs>
<laughs> City of Grudziądz.